Dzień dobry. Jak to się otwiera? O tak. To te kajdanki są ciasne. Zamknij oczy. Wystaw lewą rękę.
Co ty robisz?
Do końca dnia jesteśmy spięci. Także dzień dobry, witam was bardzo <laughs> serdecznie w dzisiejszym filmie. Do końca dnia będziemy spięci kajdankami. Możesz się ten, bo ja muszę subskrypcję widzom pokazać. O, subskrybujcie kanał, sprawdźcie koniecznie, czy taki czerwony przycisk jest u was tam na dole szary. Jeżeli nie, to to zmieńcie. Przypominam, że filmy są codziennie o 14:00, a my zaczynamy nasz dzień. Będziemy tak chodzić po sklepach, po restauracjach, będzie super.
No właśnie źle zapiąłeś teraz. Bo okej, będziemy chodzić tak, ale u mnie się obróci, a u ciebie się nie obróci.
No tak.
Więc ty musisz...
Ale ja nie mogę luźniej.
Ty masz na minimum?
Ja mam na minimum.
Serio? Ty masz taką grubą rękę?
Nie, to są takie małe kajdanki. Nie no, ja nie mogę przecież tak trzymać, znaczy tak jest spoko, ale ja nie mogę tak trzymać kamery, przecież wyglądam w tym kadrze jak debil.
O, tak będziemy chodzić. Ale gdzie ty idziesz?
No, po kluczyk, żeby spróbować to poprawić.
Tylko nie zgub tego kluczyka, nie?
Nie no, to jest jakiś uniwersalny klucz, czekaj. Spróbuj na minimum. Widzisz, ja nawet tak nie mogę ich obrócić ręką. No, ała, złamiesz mi kość, dziewczyno.
No dobra, no to będziemy musieli sobie jakoś radzić.
Jak zostawicie dużo łapek w górę, to zepnę się być może kajdankami z kimś innym. 50 tysięcy łapek w górę i znajdę sobie innego partnera <laughs> do spięcia się kajdankami.
Partnerka.
Trzeba ogarnąć śniadanie.
Trzeba zamknąć drzwi, jak mamy wyjść z domu. No to ty, Paweł, daj mi tą kamerę i idź sam. Zamknąć drzwi. Jeszcze jak ja mam nagrywać czasami z dzieckiem, chodź.
Jak ubierzemy kurtki?
Nie ubierzemy kurtek. Nie jest dzisiaj aż tak zimno.
Idziemy tak?
Damy radę.
Okej. A może weźmy w razie co kluczyk do kajdanek, co ze sobą?
Czemu?
No nie wiem, różnie to bywa.
No dobra, to daj, ale ja go trzymam.
Dobra. No nie ciągnij tak! Dziewczyno, ty mi nadgarstek wyłamiesz zaraz.
No jak można iść tak wolno?
Chodź do salonu na chwilę.
A ja mam już buty na sobie. No chodź szybciej.
No, szybciej!
Gdzie masz klucze?
W kurtce chyba.
W której kurtce?
Nie wiem! Musimy grzać w kurtkach, grzeb w kurtkę. Gdzieś tam są.
Mam.
A ja buty?
Mam ci to daj, załóż sobie. Dasz radę jedną ręką?
Dam.
Jak my będziemy jeść, jak ty jesz lewą? Aha, to jest lewa ręka.
No właśnie, ja sobie lewą zostawiłem, a tobie prawą.
Okej.
To było wszystko, moja droga, przemyślane.
Przemyślane.
Tak, jak najbardziej.
Właśnie chyba nie przemyślałeś wielu rzeczy.
Na przykład?
Że masz za małe kajdanki, nie możesz ruszać ręką.
No nie spodziewałem się tego, zamówiłem uniwersalne policyjne, no. Żeby były porządne.
Zobaczymy, czy będą porządne.
Ty. Jak my wsiądziemy do auta?
Co? Ja
Musisz tak.
Nie, to trzeba odsunąć najpierw mój fotel.
Dobra. Dobra, czekaj, tu położę kamerę.
Najgorsze będzie to, że pod Biedronką trzeba będzie tak wysiąść z tego auta.
A jedziemy do Biedronki? Gdzie my w ogóle jedziemy?
A to chcesz zjeść na śniadanie?
No nie wiem, cokolwiek. Ja dzisiaj stawiam, pamiętaj. Do McDrive'a?
McDrive?
Najbezpieczniej. Na pewno nie zjemy oferty śniadaniowej, bo jest 11:40.
Ho, ho, To jemy Big Maca. W sumie chyba drogi nie musimy nagrywać, no bo normalnie możemy jechać.
Tak, jechać jakby możemy chillowo. Ja sobie wrzuciłem cyk, cyk.
I będziemy po prostu trzymać razem, tak, tutaj trzymamy się za rękę i biegów nie trzeba zmieniać.
I ty trzymasz mnie za rączkę?
Na szczęście mamy automat.
Także jest git. No to pojechać pojedziemy, pasy też zapniemy. Droga będzie luźna, gorzej z wysiadaniem, z jedzeniem i tak dalej.
Jeżdżenie...
Ten dzień będzie tragiczny, widzowie.
No to dlaczego taki pomysł wymyślić? Najlepsze jest to, że Paweł w ogóle mi nie powiedział, że taki odcinek nagrywamy.
Powiedziałem Oli, że tylko spędzimy dzień wspólnie blisko siebie i nic więcej.
Umówiliśmy się na urodziny do mojej cioci. Tam będzie cała rodzina. I mamy jechać w kajdankach. <laughs> Przecież babcia jak nas zobaczy, to się załamie.
Będzie super.
Dojeżdżamy już do McDonalda.
Podróż jest fajna, przyjemna. Trzymamy się za rączkę. Ciekaw jestem, jak nam wyjdzie z jedzenie.
Ja jestem ciekawa, jak mi wyjdzie z jedzeniem. To jest pierwszy taki posiłek, który ja zjem taki normalny.
Tak, bo Ola, jeżeli nie wiecie, to Ola tutaj ma takie gumeczki, bo ma aparat niebawem zakładany i ją zęby napierdzielają. Zobaczymy. Od pewnego czasu w McDonaldzie dają białe torby. Nie wiem, o co chodzi. Dajcie znać w komentarzu, czy u was też tak jest.
I czy może wiecie, dlaczego tak jest?
No właśnie, a my tymczasem sobie zajadamy. Trzymajmy tu sos w tych rękach i drugą ręką jedzmy S. <laughs> I po prostu będziemy moczyć w sosach.
Znaczy ja w ogóle dam radę coś zjeść. Dobra, przed nimi mogą gryźć.
A bocznymi nie.
Jako... Trochę.
Swoją drogą jeszcze miesiąc i co będzie, widzowie, w maku? Drwal będzie. Jedzenie jest luźne, przynajmniej teraz. Gorzej będzie z obiadem w restauracji. Po tym śniadaniu nabrałem takiej pewności. Przy dobrej współpracy ten dzień może wyjść.
Damy radę. Tak, i nauczymy się tak jakby, wiesz, współpracować ze sobą lepiej.
Ta, no. Jak jesteście w związku, to warto tak się spiąć raz kajdankami.
Fajnie się jechało.
Ale trzeba wysiąść. To chyba będzie cięższe niż wsiadanie było. Dobra, ja wysiadłem, S. <laughs> No dawaj.
Serio,
Dobra, łatwo. Dalej mnie bawi to, że w sumie żaden sąsiad nas nie widział, jak robimy te wszystkie rzeczy dziwne na tym daily, nie?
To dobrze.
Pomyślał, że my uciekliśmy z więzienia czy coś.
Pomyślą, że tak bardzo się kochamy, że jesteśmy spięci na zawsze.
Tak, pomyślał, że mnie niewolniczysz. Czemu się boją? Coś nabroili. Coś leży na kanapie.
Tak. Skarpeta moja.
Ta skarpeta stoi na środek.
A, pranie trzeba wywiesić.
Ja muszę usiąść do komputera i poprawić film.
Czemu poprawić film?
Także siadamy do biurka teraz.
No nie no, ja muszę wiesić pranie.
Tylko ja będę jeździł myszką.
Ja muszę wiesić pranie, to jest ważniejsze teraz.
No nie no, film!
Paweł, nie!
Widzowie muszą mieć o 14:00 film.
Dobrze, będą mieć. Paweł, to 3 sekundy.
To jest półtorej godziny. Ostatnio YouTube mi źle Ała!
Chodź.
No, o.
Chodź.
Dobra, ale ja muszę siusiu.
Paweł, bo pranie będzie... Dobra.
Ja muszę siusiu.
Będziesz nagrywał, jak robisz siusiu?
A jak?
To jak pokażesz?
Nie pokażę nic. A widzowie, ja ogólnie w domu zawsze na siedząco siusiam. Dajcie znać w komentarzu. Czy na siedząco, czy na stojąco, ale tylko w domu. Nigdzie w miejscu publicznym u nikogo w domu nie, tylko u siebie w domu. Jak się stoi? Patrzę.
Zrobisz?
No właśnie chyba nie, bo się stresuję.
Lepiej?
Stresuję się tobą.
No, nie patrzę.
No rób!
No nie zrobię! Musisz wyjść. O, tam stój, no. To was też wyłączam. Ola, ty mnie ciągniesz!
No trzeba wywiesić pranie.
Ola, naprawdę?
Tak.
Dobra, a czy ty możesz to wieszać przy biurku?
No Paweł, to są 3 sekundy.
Dobra, to zrobimy tak. Ty stój tam, a ja ci będę podawał. A to może nie to na filmie. Albo ja powieszę.
Poczekaj, musi być bliżej.
Ja powieszę, zobacz.
Może lepiej nie.
Cyk, gotowe.
O pierdziele, serio. Nie no, zostaw!
Powieszone. No wisi, no! I tak to potem trzeba wyprasować.
Żebyś ty zaraz mi wisiał z balkonu.
Na kajdance?
Tak.
A tak szczerze to ja mogę w domu sprzątać, gotować, robić wszystko oprócz prania.
Bliżej, bliżej ręka.
Nienawidzę prać! Ola, ciągniesz mnie!
Potem narzekasz, że nie robię prania.
Dobra współpraca dzisiaj, nie? Dobrze. Nie spinajcie się z kajdankami ze swoją kobietą, bo to źle wam wyjdzie. Gdzie mam mieć ręce?
Razem?
Razem. Ej, nie musimy być razem rąk.
Nie.
Git.
Ale to jest ciężki dzień, nie?
To jest tragiczny dzień.
Ja będę miała ciebie tak dosyć, że w nocy śpimy osobno.
Jutro nagrywamy film osobno.
W nocy śpimy osobno.
Może wybierzemy od razu 5 subskrybentów.
Dobra, ja wybieram.
Musisz wybrać 5 osób, przy których jest ten znaczek. A ja będę ich zapisywał.
I weźmiemy Dawid Łojek. Nie, nie bierzemy go, bo on tutaj podkreśla, że powiedziała obieraczka, a ja powiedziałam.
Dobrze, wybierzemy Dawida. Jak śledzicie daily, to wiecie, o co chodzi z obieraczką, ale jeżeli nie śledzicie daily, to nie wiecie, o co z tym chodzi. Każdego dnia wybieramy 5 subskrybentów,
Albo najnowszych, albo losowych.
którzy trafiają do naszej maszyny. Następnie raz w tygodniu spośród tych osób wybieramy jedną osobę, grając właśnie na tej maszynie. I ta osoba wygrywa nagrodę z koła fortuny. Tam są AirPodsy, karty podarunkowe, rzeczy z naszego sklepu. Swoją drogą zapraszam was na sunday.pl, link jest w opisie. I to losowanie zawsze dzieje się w niedzielę. Reszta osób, która nie zostanie wybrana, trafia do pudełka i na końcu daily wybiorę jedną osobę, która wygra iPhone'a 13. Ważne jest to, aby właśnie skomentować chociaż raz mój kanał, w sensie jakikolwiek film na moim kanale, bo... Będziesz tak leżeć na mnie?
Tak.
Bo inaczej nie będę miał jak się z tobą skontaktować, jeżeli wygrasz. A teraz idę se ogarniać film. Wszystko ogarnięte, możemy iść z psami.
Z tym, że jest zimno i musimy jakoś założyć kurtki.
No to zakładamy.
Po prostu zarzucić na siebie?
Normalnie, przecież bierzesz... Aha! Jedna ręka!
No tak!
To musimy wspólnie założyć kurtkę.
No jak wspólnie założyć kurtkę?
Na logikę. No właśnie, nie ma tu logiki.
Nie ma to logiki.
No chodź ze mną do rękawa.
No jak mam mieć jeden rękaw? To albo idziemy zimno bez kurtek, albo zakładamy...
Nie no, zamarzniemy bez kurtek.
No to trzeba się odpiąć.
W ramach wyjątku widzowie się odpinamy.
Tylko na założenie kurtki.
A i siebie odpięłaś.
Tak?
Ale luz.
Dobra.
I z powrotem jesteśmy zapięci już. A, tylko z psami to będzie komedia, nie? No nic, no zapinaj ich.
Tylko stój.
Ała, mnie już ręka cała boli, nie? Nie jest tak źle, bo ty trzymasz dwie smycze. Ja trzymam kamerę.
Tak, no tylko czasami cię szarpie, nie?
Ciągnij ty dalej klamkę, a mi daj smycze. A tu jest McDonald's, Ola.
No to wyciągaj go.
No ale oni go zjedzą!
No to wyciągnij go.
Jak ja mam go wyciągnąć? No i on wszedł już na fotel! Patrzcie go! Tylko nie możesz go wypuścić.
<laughs>
<laughs> Ja nie mogę.
Czekaj, nie mam jak to.
Pierdzielę. Ała! Jeszcze się światło zgasiło w hali.
O, jesteś, a co z tym makiem teraz?
No muszę go wziąć jakoś.
Mam to. Zrobimy w ten sposób. Ja wezmę smycz, wyjdziesz moją stroną, za tobą ja chwycę skipera i go przypnę, a Rico nawet jak wybiegnie bez przypięcia, nic się nie stanie, bo on się mnie słucha. Dobra. Musisz przejść nogą.
Dobra, ja jestem przed nim.
Jesteś przed nim?
Ja... Ale go... Zahamowałam go stopą.
To było bardzo ciężkie.
Kolejny pies.
To będzie mnóstwo psów, Ola.
Mnóstwo psów dzisiaj.
Oni się plączą między nami, jadą auta, idą psy.
To jest zły pomysł. To jest zły pomysł.
To jest zły pomysł.
Chcę z nimi wrócić do domu.
Dobra, poczekaj, zróbmy inaczej. Daj mi jednego, ja jednego będę kontrolował. Ty kontroluj drugiego. I jakoś idziemy teraz. Tu przejdźmy się z nimi, żeby się załatwili. I wrócimy do domu, bo dłuższy spacer nie ma z nimi sensu teraz tu. Dobra, jak się tak zaplątają, to się zamieniamy smyczami po prostu.
Nie no. Ja dam radę.
Okej. Nie no, możemy przejść się z nimi trochę dłużej.
Tak?
Ale nie wśród psów. Idziemy tu. Wracamy już, tylko jest jeden problem. Oni są uwaleni teraz. Jak oni mi wskoczą na fotel, to pierzesz. No bo to twoje psy.
Czemu ja? To twój pomysł na odcinek.
Ma całe skipper, przede wszystkim ma całe czarne łapy, w sensie brązowe od piasku. Stoimy i planujemy akcję samochód pies.
Nie no, trzeba tak jak było. Włożyć ich z jednej strony.
Przecież on mi wejdzie na fotel.
No trudno, to sobie wypierzesz.
Zobaczcie jego łapy. Zostań, skipper.
Nie wolno. Nie, nie, nie wolno.
Nie, ja już widzę ten jego wzrok, nie?
Nie wolno.
Nie wolno, nie. Skipper, nie.
Nie.
Nie, nie, zej. <laughs> Ola, on oknem zaraz drugi wyjdzie.
O nie, ja mam tu usiąść?
Ja nie mogę, ona jeszcze wciera ten piasek. O, to był najgłupszy pomysł, na jaki mogłem wpaść. Jedziemy ich odstawić i coś zjeść.
I zjeść, no.
Mam nadzieję, moi kochani, że nie będzie ruchu. Przyjechaliśmy do restauracji mojej znajomej. Pisałem do niej, ale niestety nie odpisywała, co jest złym znakiem, że będzie duży ruch.
Tak, że będzie duży ruch.
Jak nie, to weźmiemy na wynos, no. Dzień dobry. Ale nas cieszy, że macie pusto na sali. Was nie cieszy pewnie, nie? A teraz zrobimy w ten sposób, jak przyjdzie jedzenie, to nie.
Tak kroić?
To najpierw pokroimy twoje mięso całe, pokroimy moje mięso całe i będziemy jeść widelcem. Dostaliśmy pierwsze jedzonko, czyli zupkę i tu będzie łatwo chyba, bo po prostu, no, będziemy sobie jeść tak o.
Damy radę.
Damy radę jakoś.
Wszyscy mają z nas beka. No jak to teraz wygląda?
<laughs> Ja będę po prostu brał dewolaja i będę go gryzł tak o. I tyle. Damy radę. Dziękujemy! Nie odnosimy dzisiaj talerzyków, bo <laughs> wolimy nic nie zbić, dobra? <laughs> Obiad poszedł dobrze.
Było spoko, bo jedliśmy tylko jakby ja tą wolną ręką i Paweł tą drugą, którą teraz trzymam kamerę. Ja całości nie zjadłam, bo mnie zęby dalej trochę bolą.
Teraz tak, jest 17 prawie, dlatego ja proponuję pojechać do sklepu sobie, żeby już z domu potem nie wychodzić. Już mnie ręka tak boli, bo ty mnie ciągniesz, ja się cały czas o ciebie martwię, a ty cały czas mnie tu, tam, tu, tam idziesz, ciągniesz.
Bo ty jesteś twardy chłopak.
Zapomniałem, że jest niedziela i Auchan zamknięty, dlatego idziemy do Polo. Przejdziemy przez to?
<laughs> Możesz iść przecież za mną.
A, okej, no tak faktycznie. Ja chcę serek wiejski. Sprawdź, czy pływa.
Trochę.
To git, to bierz. Jak nie pływa, to jest niedobre, widzowie. Serio, zaufajcie mi, jak kupujecie serek wiejski. A szynka jest, Drobimexa. No dobra, to wszystko. Wzięliśmy swoją drogą jeszcze wodę, bo nie mamy w domu, tylko niestety dłużej byśmy nie udźwignęli. O, mam dosyć już.
Ja też mam ciebie dosyć.
Za długo. Dobra, musimy tylko się na chwilę rozpiąć, żeby się rozebrać. Już z powrotem spięci. Obejrzymy jakiś film.
No, au.
Nie chce mi się nic robić, już mam serdecznie dosyć. Chcę Tak, i najlepiej złapmy się jeszcze, żeby nas kajdanki nie ten.
Jak najlepiej siedzieć w miejscu. Tak.
I leżmy po prostu.
Ej, tak śpimy też?
Nie, no cały dzień. Przed spaniem ściągamy.
A szkoda, bo byśmy musieli być przytuleni.
My idziemy, widzowie, coś obejrzeć. Zasnąłem sobie.
Ja obejrzałam film do końca, był bardzo fajny. I teraz chcę iść do toalety. No trzymałam tak jak długo, jak tylko mogłam, bo spałeś.
Dobrze. Chodź.
Ale ty musisz stanąć na zewnątrz. I nie będziesz mnie nagrywał.
<laughs> A jak widza, dla widza. Łapkę w górę widz zostawię, ja pokazuję. No żartuję, <laughs> idź.
Ale ja nie siądę, bo ja mam drugą rękę.
No. No tak, bo ty masz tą dalszą rękę, to ja muszę wejść.
Nie, nie.
Ała, pociągnęłaś mnie.
Stój, stój, siedź. Muszę się skupić.
Mam coś śpiewać?
Tak.
Chciałbym cię mieć, ale nie wiem, czy zagadać. O, ile ci? <laughs> Już?
Tak.
Jak było?
Super.
Robimy kolację. Trzeba przykleić bułki.
Przecież ja dam radę pokroić ci bułkę.
Ej, bez kitu, to ja będę stał obok, a ty mi rób kolację.
Wyciągnij talerz.
Ja ci pomogłem iść do toalety, tak? Za jaka współpraca.
Ale muszę wam się pochwalić, widzowie. Skipper schudł. Teraz waży 6,4, a ostatnio, jak mówiliśmy, 6,7.
No to kurde, 300 gram.
No.
To taki serek schudł. O, jest idealny, płynny.
A moją kolację mi zrobisz?
Oczywiście. Proszę, gotowa kolacja. A czy ty masz mi bułki nie podjadać? Podobno cię zęby bolą. Już nie mogę się doczekać, aż ten dzień się skończy.
Ja potrzebuję wodę, nie możesz jeszcze jeść. No potrzebuję popić tabletki wodą.
Kochanie. Na biurku nie ma? Nie ma.
Nie, jest za nami.
Znaczy ja muszę wstawać?
Musisz.
Może się uda. Udało się. Ej, ale ja nawet spoko, bo ja mogę tak jeść.
Mhm.
No i git. Dobre było, ale się skończyło. Co robimy?
Która jest godzina?
To jest ta pierwsza.
To ja idę się kąpać i idę się ten, więc kończymy odcinek.
Czekaj, stop, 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 stop. Idzie się kąpać.
No myślałam, że już kończymy odcinek i chciałam się iść kąpać. I wtedy się położyć spać.
To rozbierz się i się zepniemy z powrotem.
Serio? Dobra, ale idziesz bez kamery ze mną.
No tak.
No dobra.
Proszę wystawić rękę. Miłej kąpieli.
Ja mam się kąpać jedną ręką?
Tak. Ja też nie patrzę, widzowie, żeby nie było. Ja nie z tych, co podglądają. Tak serio to już ją zostawiam, przecież nie będę tam stał. Ola się ogarnie, ja się ogarnę, wyjdę już tylko z pieskami, nie będę ich męczył i nie będę nas męczył, żebyśmy chodzili z tymi kajdankami. <laughs> Jak uważam, że dzień udany, ciężki, że wyszedł fajny materiał, także koniecznie subskrybujcie po więcej. Przypominam, że filmy są codziennie o 14:00 i my widzimy się jutro. Trzymajcie się, pa pa, cześć.